Witamy na kanale Historie Życiowe. Miłego oglądania.
Angela za ze zdumienia. Poczuła, jak jej serce przyspiesza, a opuszki palców stają się zimne. Co to znaczy, że nie będzie podwyżki? Przedstawiła marną kwotę swojej pensji, nie wliczając odsetek. Przychody są złe. Poinformował Bogdan, wydychając garbaty dym. Postanowiłem więc obniżyć ci pensję. Ależ przekroczyłem plan. Dziewczyna była oburzona. Ty przekroczyłaś, ale twoi koledzy nie. A odpowiedzialność to rzecz wspólna dla wszystkich. Bogdan był właścicielem wielu sklepów na rynku spożywczym. Angela dostała tu pracę jako sprzedawczyni. Stała za ladą zarówno w deszczu, jak i w upale, zapewniając przechodniów, że koniecznie muszą kupić orzechy i suszone owoce. Świetnie jej to wychodziło. Ładna i wesoła sprzedawczyni podbijała klientów, sprawiając, że uśmiechali się i wracali do niej ponownie. Teraz jednak Angela nie była w nastroju do zabawy. Gardło ścisnęło jej się z niesmaku, a do oczu napłynęły łzy. Co za paskudny typ z tego Bogdana! Zrozum, zbliżają się urodziny mojego syna. Zaczęła kobieta, powstrzymując szloch. To bardzo miły, słodki chłopiec. Ma na imię Patryk. Kończy sześć lat. Nigdy mnie o nic nie prosi. Wiem jednak, że mój syn bardzo chce dostać rower. Naprawdę potrzebuje pieniędzy. Ciężko pracuję, biorę dodatkowe zmiany. Po prostu muszę kupić mu rower. Mam też kredyt do spłacenia, więc nie mogę oszczędzać. Bogdan zaciągnął się po raz kolejny papierosem, mrużąc oczy na sprzedawczynię. Więc masz dziecko? Ile ty masz lat? Wystarczająco dużo. Kobieta odpowiedziała chłodno. Urodziła syna, gdy miała dwadzieścia lat, ale wszyscy byli pewni, że Angela jest znacznie młodsza. Gdzie jest jego ojciec? Wyjechał po chleb? Mężczyzna nadal kpił. Angela zmarszczyła brwi, odwracając wzrok. Wiesz, to nie ma znaczenia. Mruknęła rozczarowana. Daj mi pieniądze, muszę iść. Mężczyzna spojrzał na jej figurę, której nie zepsuł nawet roboczy fartuch. Potem spojrzał na twarz z jasną cerą i pieprzykiem koło oka, na pulchne usta i dołeczek w podbródku. Wiesz, moglibyśmy się dogadać. Zgłosił, wyrzucając papierosa prosto do namiotu i zgniatając go palcem buta. Mógłbym dać ci całą kwotę, na którą liczyłaś, a nawet dołożyć. Naprawdę? Kobieta ucieszyła się, uznawszy, że mentalnie zbeształa szefa za nic. Oczywiście.
Bogdan skinął głową, obejmując ramieniem Angelę. A co ty myślisz, że ja nie mam serca? Pogłaskał kobietę po ramieniu, sprawiając, że zacisnęła się z niepokoju. Zróbmy to. Jedźmy teraz, a ty wybierz sobie rower, jaki chcesz. Powiedział Bogdan, przyciągając kruchą kobietę jeszcze mocniej do siebie. Nie musisz patrzeć na cenę. Tylko wtedy będziesz musiała mi podziękować, rozumiesz? Ostatnie słowa wyszeptał sprzedawczyni do ucha, obdarzając ją nieprzyjemnym zapachem tytoniu. Ręka mężczyzny sunęła się po plecach Angeli niczym paskudna stonoga i opadła poniżej jej talii. Policzki kobiety płonęły z upokorzenia. Cofnęła się jak oparzona, a jej oczy rozbłysły. Chyba pomyliłeś mnie z kimś innym. Angela powiedziała ze złością. Naprawdę? A ja myślałam, że przede mną stoi zrozpaczona matka, która utuczyła dziecko i zostawiła samo. Myliłam się? Nie chcesz uszczęśliwić swojego syna? Zapytał, unosząc brew z włosami sterczącymi w różnych kierunkach. Angela zdała sobie sprawę, że zaczyna się trząść z upokorzenia. Chcę ugody. Powiedziała sucho. Nie wrócę do pracy. Ależ jesteś dumna. Bogdan roześmiał się. Wyciągnął z zapaska saszetkę, którą ukrywał pod wybrzuszonym brzuchem. Mężczyzna wyjął gruby zwitek gotówki i odliczył kilka banknotów. Rzucił je kobiecie pod nogi. Masz, weź to. Kiedy zmienisz zdanie i zdasz sobie sprawę, że moja oferta nadal jest dla ciebie bardzo korzystna, wróć. Stwierdził spokojnie, pewny, że tak właśnie będzie. Posłuchaj mojej rady i skorzystaj z okazji, póki jesteś jeszcze taka młoda. Pięć lat takiego życia i nikt nie będzie cię chciał, kochanie. Z mrugnięciem zapiął torbę i odszedł. Kobieta ze łzami w oczach pochyliła się, zbierając pieniądze. Następnie przeliczyła je i zdała sobie sprawę, że obrzydliwy mężczyzna dał mniej, niż powinien. Objęła kolana ramionami i chowając w nich czoło, pozwoliła sobie na płacz. Nie miała jednak okazji długo się nad sobą użalać. Zadzwonił stary telefon Angeli. To było przypomnienie, że czeka na nią druga praca. Wiadro i ścierka do podłogi. Cały ten przepych znajdował się trzydzieści minut drogi od rynku i to przy szybkim marszu. Kobieta starała się nie marnować pieniędzy na autobus. Angela wstała i przetarła twarz dłońmi. Zdjęła zniszczony fartuch i rzuciła go na podłogę, tam gdzie Bogdan rzucił jej pieniądze. Wyszła, nie chcąc tu więcej wracać.
Nie był to jednak pierwszy raz, kiedy zmieniła pracę. Były chłopak Angeli, Nikolas, zostawił ją, gdy ich dziecko miało zaledwie dwa lata. Nie byli małżeństwem, więc w akcie urodzenia Patryka w rubryce ojciec widniała kreska. Ponad pięć lat temu Nikolas przekonał naiwną Angelę, że bycie samotną matką jest najlepszą i najbardziej opłacalną opcją. Pomyśl o tym, samotne matki mają wiele zalet. Argumentował. Weźm drugie mieszkanie na kredyt w ramach jakiegoś programu socjalnego dla matki z dzieckiem. Dadzą ci pożyczkę, przecież pracujesz. Na pierwszą ratę sprzedamy mieszkanie, które zostawiła ci matka. Oczywiście szkoda, że jest stare. Nie dostaniemy za niewiele. Ale jako samotna matka dostaniesz dobre świadczenia. I zawsze możemy się pobrać. Zaadoptuję dziecko, ale później. Angela bardzo kochała Nikolasa, bezgranicznie wierzyła w jego słowa i uczucia. Dlatego się zgodziła. Sprzedała stare mieszkanie, wzięła kredyt. Na początku Mikołaj nawet pomagał go spłacać. Tak żyli przez dwa lata, a potem Mikołaj znalazł nową miłość. Nie kłamał i powiedział o tym Angeli. Takie jest życie, Angela. Wzruszył ramionami, wrzucając rzeczy do walizki. Poza tym, nie jestem z tobą związany żadną przysięgą. Mogę robić, co chcę. Zdałem sobie sprawę, że jestem za młody na rodzinę z dzieckiem. I nie czuję się jak ojciec, wiesz? Nie jestem zainteresowany. Angela została więc sama, z synem w ramionach i kredytem. Mężczyzna odmówił jej pomocy finansowej. Angela nie wytrzymała i zażądała od niego płacenia alimentów. Ale Mikołaj płacił synowi takie grosze, że nie tylko na życie, ale nawet na koszyk z jedzeniem się nie uzbierało. Angela nie rozpaczała. Oddała syna do żłobka i poszła do pracy. Początkowo wszystko szło dobrze, wróciła do dobrego sklepu, na stanowisko doradcy, gdzie pracowała przed ciążą. Jednak konieczność zwalniania się z pracy, gdy żłobek dzwonił i twierdził, że dziecko ma gorączkę lub podejrzanego pryszcza, sprawiła, że pracodawcy poprosili pracownicę o zwolnienie. Angela zmieniała pracę jeszcze kilka razy, ale w końcu dostała pracę w markecie jako sprzedawczyni. Wcześnie rano, przed otwarciem marketu lub wieczorem, spieszyła się do pracy na pół etatu. Niestety, ten harmonogram nie pozwalał jej na wcześniejsze odbieranie syna z przedszkola.
Więc teraz, po posprzątaniu wszystkich boksów w biurze, pospieszyła odebrać Patryka. Angela dotarła do przedszkola zdyszana. Nauczycielka rzuciła jej niezadowolone spojrzenie. Kobieta zadrżała, ale w tej samej sekundzie uśmiechnęła się szeroko, gdy zauważyła swojego syna. Chłopiec siedział na podłodze i bawił się samochodzikami. Patryk! Zawołała do niego mama. Mamusiu! Wykrzyknął chłopiec, gdy zobaczył swoją matkę. Poderwał się na równe nogi, chcąc rzucić się w ramiona Angeli. W porę jednak przypomniał sobie o zasadach panujących w przedszkolu, szybko odłożył zabawki i podbiegł do mamy. Angela przykucnęła i przycisnęła syna do siebie. Cześć, kochanie. Uśmiechając się, wyszeptała. Kiedy mama i syn, trzymając się za ręce, wracali do domu, Patryk świergotał wesoło, opowiadając, jak minął mu dzień. Rysowaliśmy dziś statki i dostałem pochwałę. Dali mi nawet naklejkę. Mój syn się podzielił. Nawiasem mówiąc, na kolację zjadłem bułkę, tyle że w środku było jajko, którego nie lubiłem. Więc zjadłem tylko kotlet. Mamo, dlaczego odbierasz mnie później niż innych? Wiesz, Mateusza zawsze odbieram wcześnie, on nawet nie śpi w ciągu dnia. Angela uśmiechnęła się smutno, głaszcząc blond włosy syna. Wiesz, że dużo pracuję. Miałam dziś dużo do zrobienia. Wyjaśniła mama. Pojechałem do domu autobusem z drugiej strony miasta, która jest bardzo daleko. Chciałbym, żebyś mniej pracował. Patryk westchnął. Też bym tak chciała. Angela uśmiechnęła się szczerze. Pomyślała o niewielkiej kwocie pieniędzy, którą miała w kieszeni. Wystarczyłoby na ratę kredytu. Prawdopodobnie wystarczyłoby na opłacenie przedszkola i zajęć pływackich, na które zaczął uczęszczać Patryk. Ale jak zapłacić za jedzenie i media, kobieta nie miała pojęcia. Patryk, naprawdę lubisz basen, prawda? Zapytała ostrożnie mama. O tak, mamusiu. Wykrzyknęło entuzjastycznie dziecko. Uczymy się nurkować i wstrzymywać oddech pod wodą. I robimy rozgwiazdę. Pokażę ci w wannie, chcesz, żebym ci pokazała? Oczywiście, że chcę. Mama przytaknęła, zdając sobie sprawę, że nie będzie w stanie ograniczyć tego wydatku. Angela marzyła, by jej uroczy synek miał wszystko, co najlepsze. Jej serce bolało, że nie może dać mu wszystkiego, czego pragnie. Mama i syn nie byli biedni, ale nie mogli sobie pozwolić na zbyt wiele. Angela zapomniała, kiedy ostatni raz wybierała sukienkę lub buty.
I gdzie miała to wszystko nosić? Nie do szorowania podłóg w biurze w szpilkach. Ale starała się kupować synowi wszystko, jeśli nie najlepsze, to przynajmniej dobre. Patryk nie dorastał rozpieszczony. Syn ani razu nie poskarżył się matce, że czegoś mu brakuje. Nie przez lata rozsądny, chłopiec od razu zdał sobie sprawę, że nie mają możliwości życia na szerokiej nodze. Nawet gdy w świetlicy szkodliwy kolega chwalił się nową, modną zabawką, przekonując Patryka, że nigdy by sobie takiej nie kupił, chłopiec odpowiadał, że wcale jej nie potrzebuje. Angela wiedziała jednak, że jej syn od dawna marzył o rowerze. Dlatego chciała kupić mu ładny rower na urodziny. Tylko teraz musiała odejść z pracy. Co zrobić, nie wiedziała. Wieczorem, po położeniu syna do łóżka, Angela długo siedziała przy jego łóżeczku. Głaskała jego włosy, przypominając sobie, jak mały był Patryk. Następnie kobieta podeszła do komody. Wyjęła pudełko, na wieczku którego znajdowały się zdjęcia dziewczynek siedzących w ogrodzie. Pudełko było stare, należało do jej matki, podobnie jak znajdująca się w nim biżuteria. Angela wyciągnęła komplet kolczyków i wisiorek. Piękne i ciężkie, wykonane ze złota i szafirów, zostały odziedziczone po jej mamie, a mama po babci i służyły jako pamiątka. Angela i jej mama miały ciemnoniebieskie oczy. Kobieta pamiętała, że kiedy jej mama nosiła te kolczyki na wakacjach, jej twarz zmieniała się, a oczy stawały się jeszcze jaśniejsze. Angela wzięła kolczyki i włożyła je do uszu, patrząc w lustro. Wydawało jej się, że jej oczy również błyszczą w szczególny sposób. Uśmiechnęła się smutno do swojego odbicia, jakby żegnając się z pięknem w lustrze. Kobieta zabrała biżuterię i schowała ją do torby. Podjęła trudną decyzję. W końcu gdzie miałaby nosić ten luksus? W dzisiejszych czasach nikt nie nosi takich kolczyków. Chciała jednak sprawić przyjemność swojemu synowi. Z tymi samymi myślami zaprowadziła Patryka do przedszkola, a następnie udała się do najbliższego lombardu. Wyszła z lombardu z pokaźną sumą pieniędzy w torebce. Angela czuła smutek z powodu rozstania z rodzinną pamiątką i radość, bo będzie mogła zrobić dziecku niespodziankę. Angela już wyobrażała sobie, jak obudzi syna w dniu jego urodzin i poprosi go o zamknięcie oczu. Potem przyniesie mu prezent rower, do którego przywiąże balony. I to nie byle jakie balony, ale balony z helem.
Aby Patryk nie dowiedział się o niespodziance, zostawiła rower u swojej sąsiadki Agaty. Uwielbiała niespodzianki i samego Patryka. Z własnych myśli Angela nie chodziła, ale trzepotała. Była w siódmym niebie, gdy wsiadła do autobusu. Kobieta zamierzała pojechać do sklepu sportowego. Tyle, że jej marzenia prysły dwa przystanki później. Drzwi zaczęły się otwierać, wypuszczając pasażerów z zatłoczonego środka transportu. Nagle kobieta stojąca bliżej wyjścia krzyknęła. Złodziej! Łapać złodzieja! Próbował zabrać mój portfel. W tej samej sekundzie ludzie rzucili się, by zareagować na ten krzyk. Jeden z pasażerów, ubrany w szarą bluzę z naciągniętym na głowę kapturem, wyskoczył przez otwarte drzwi autobusu. Nikt nie zdążył zareagować, a kobieta nie przestawała szlochać. Co to ma być? W biały dzień. Ludzie zaczęli sapać i sprawdzać swoje rzeczy. Angela odwróciła się ponuro, zanim zdążyła włożyć rękę do torby. Torba była stara, zamek już dawno się zepsuł. Łatwo było ją otworzyć. Złodziej wykorzystał to, wyciągając portfel. Angela nie zdawała sobie sprawy, czy autobus ruszył, czy też nagle zakręciło jej się w głowie. W następnej chwili już nie stała, tylko siedziała na siedzeniu pasażera. Ktoś zaniósł ją na siedzenie po tym, jak Angela zemdlała. Pasażerowie tłoczyli się wokół, niektórzy wzywali karetkę, inni krzyczeli do kierowcy, domagając się, by zatrzymał autobus. Nie potrzebuję lekarza, chcę tylko wysiąść. Powiedziała kobieta, czując, jak mdłości podchodzą jej do gardła. Pięć minut później Angela siedziała już na schodach sklepu. Jej wzrok był zdezorientowany i skierowany w pustkę. Kobieta nawet nie płakała. Po prostu nie rozumiała, dlaczego jej się to przytrafiło? Jeśli wcześniej życie Angeli było podzielone na czarne i białe pasy, to teraz było tak, jakby biegła wzdłuż jednego, czarnego pasa. Dlaczego ten złodziej potrzebował jej torebki akurat dzisiaj? Nie wczoraj, kiedy była to marna sumka. A nie przedwczoraj, kiedy nie było w niej nic poza drobnymi? Dlaczego dziś zmieniła nawyk i nie poszła na spacer? Angela pomyślała, że skoro ma taką sumę pieniędzy, może pojechać autobusem. Pojechała więc autobusem. Wieczorem, kiedy Angela odebrała syna z przedszkola, nie mogła spojrzeć dziecku w oczy. Matka niedokładnie odpowiadała na pytania chłopca, cały czas myśląc o dzisiejszym incydencie i o tym, jak się pomyliła. Później Angela siedziała w kuchni z sąsiadką, podczas gdy jej syn oglądał kreskówki w swoim pokoju. Agata nawet nalała przyjaciółce kieliszek wina, widząc, w jakim jest stanie. Patryk miał pecha, że urodził się dla mnie. Co ja mogę mu dać? Angela lamentowała, ocierając łzy, którym pozwoliła upaść. Walczę jak ryba o lód, ale nic się nie zmienia. Najważniejsze, co możesz dać swojemu synowi, to miłość. Jej przyjaciółka zapewniła ją.
Poszłaś na policję? Angela zaszlochała. Tak, ale spisali tylko zeznanie i to wszystko. Powiedzieli, że nie mogą mi pomóc. A ja tak bardzo chciałam kupić mu rower. Kiedy zastawiłam biżuterię mamy, czułam się, jakbym ją zdradziła, wiesz? Tak wiele dla mnie znaczyła. Ale radość Patryka znaczyła dla mnie o wiele więcej. A teraz zostałam bez wszystkiego. Bez roweru, bez pieniędzy, bez morale. Urodziny Patryka są za tydzień. A ja nie wiem, co zrobię. Angela nie zdawała sobie sprawy, w którym momencie jej skargi stały się histeryczne. Okazało się, że kradzież była ostatnią kroplą, która złamała jej cierpliwość. Angela nie zdawała sobie sprawy, że jej syn nie ogląda już kreskówek. Podsłuchał rozmowę mamy. W sobotę, kiedy miał dzień wolny, chłopiec poprosił o spacer. Mogę pobawić się z dziećmi na podwórku? Zapytał syn. Oczywiście, ale nie oddalaj się od placu zabaw. Matka wyraziła zgodę. Tym razem jednak dziecko stanęło przy sąsiednim wejściu, udając, że rysuje kredkami. Sam zaczął czekać. Chłopiec wiedział, że w ich domu mieszka policjant. Jak każdy w jego wieku, Patryk marzył o zostaniu policjantem. Dlatego nieraz zamierał, gdy widział radiowóz lub wysiadającego z niego mężczyznę w mundurze. Wstydził się jednak do niego podejść. Ale tym razem, gdy policjant wrócił do domu, Patryk chwycił jego wolę w swoje małe pięści i podszedł do niego. Cześć! Wykrzyknął dziarsko, a od wysiłku głos chłopca drżał. Cześć! Michał Krawecki uśmiechnął się, zatrzymując. Jesteś prawdziwym policjantem, prawda? Zapytał chłopak, patrząc z szacunkiem na mundur policjanta. Zabijasz złych ludzi? Uśmiech policjanta poszerzył się jeszcze bardziej. Właściwie to wolę ich wsadzać do więzienia. Wyjaśnił. Ale z pewnością nie jestem zabawką. Muszę z tobą porozmawiać. Musisz pomóc mojej mamie. Powiedział chłopiec poważnym tonem. Ciekawe. Mężczyzna uniósł brwi, zajmując miejsce na ławce i wskazując dziecku, by usiadło obok niego. A co się stało z mamą? Dziecko opowiedziało mu swoją historię. Powiedziało, jak ciężko pracowała dla niego mama i poprosiło o zwrot kolczyków. Wiesz, nie chcę żadnych prezentów. Wiesz. Nawet roweru. Zapewnił policjanta. Po prostu nie chcę, żeby mama się martwiła. Płakała dzisiaj tak głośno, jakby połamała sobie kolana, wiesz? I dłonie też. Jestem jedynym mężczyzną i wsparciem, jakie ma. Tak mi powiedziała pani Agata. Muszę chronić dziewczynki. A moja mama jest najmilsza i najpiękniejsza na świecie.
Sam się przekonasz, kiedy ją zobaczysz. Michał, wzruszony czynem dziecka, położył mu rękę na ramieniu. Agata dobrze ci powiedziała, kobiety, a zwłaszcza mamę, trzeba chronić. A ty jesteś prawdziwym mężczyzną. Odważnym i mądrym. Michał zapewnił dziecko, uśmiechając się. Obiecuję sprawdzić, co się stało. Nie martw się. Chłopiec uspokoił się i stał się wesoły. Pokazał policjantowi, gdzie mieszkają. W tym momencie Angela wyskoczyła na podwórko, by dowiedzieć się, dlaczego policjant rozmawia z synem. Cześć, przywitała się Angela, wycierając ręce w fartuch, którego nawet nie zdjęła. Coś się stało? Mężczyzna na chwilę oniemiał, zdając sobie sprawę, że dziecko nie kłamało. Angela była bardzo piękna. Teraz rumieniła się z podekscytowania, a czubek jej nosa był umazany mąką, przez co wyglądała zabawnie i bardzo uroczo. Nie, dopiero się poznajemy, po sąsiedzku. Tak przy okazji, mam na imię Michał. Wyciągnął rękę. Angela, zawstydzona i zmieszana, podała mu dłoń, również poplamioną mąką. Angela. Kobieta uśmiechnęła się potulnie. Nie wiedziała jeszcze, że wraz z tym uściskiem ich życie gwałtownie się zmieni. A biała smiugę w końcu nadejdzie. Minął tydzień. Patryk obudził się szczęśliwy, że nadeszły jego wakacje. Dziś jego mama obiecała, że nie pójdzie do przedszkola i spędzi z nią cały dzień. Wstałeś już? Dzień dobry, Patryk. Zabrzmiał głos mamy. Angela wspięła się na łóżko i zaczęła całować, łaskotać i budzić syna. Wstawaj, zjemy śniadanie, a potem czeka cię niespodzianka. Uśmiechnęła się mama. Angela czuła się zmęczona. Gdy tylko jej syn położył się spać, ona i Agata zabrały się za pieczenie urodzinowego tortu i nadmuchiwanie balonów. Angela żałowała, że nie może dać synowi drogiego prezentu, ale przygotowała coś dla niego. Tylko Patryk nie zdążył nawet ściągnąć koca, gdy rozległ się dzwonek do drzwi. Pewnie Agata chce ci pogratulować. Domyśliła się Angela. Tyle, że przed drzwiami stał Michał, a obok niego nowy, błyszczący, jaskrawoczerwony rower. Dokładnie taki, jaki chciał Patryk. Czy to tutaj mieszka solenizant? Zapytał policjant. Mam dla niego specjalną przesyłkę. I wiadomość dla ciebie. Później Patryk spojrzał na swój prezent z podziwem. Michał i Angela siedzieli w kuchni, popijając herbatę. Policjant opowiedział Angeli o rozmowie z jej dzieckiem.
Powiedział jej również, że znalazł złodzieja z autobusu i wymierzył sprawiedliwość. Będziemy musieli coś załatwić. Przyjdź na posterunek w poniedziałek. Powiedziała do Angeli. Dziękuję za twoją dobroć i pracę, Michał. Na pewno przyjdę. Ale nie możemy przyjąć prezentu, jest taki drogi. Angela potrząsnęła głową, to nie tylko ode mnie. Po tym, jak opowiedziałam o zachowaniu twojego syna na naszym komisariacie, wszyscy postanowili podarować mu rower. Mężczyzna przyznał się do winy. Czyn pani syna nie pozostawił nikogo obojętnym. Ale to nie wszystkie wiadomości. Mężczyzna wyjął z kieszeni biżuterię matki Angeli, kupioną w Lombardzie. Sprawdziliśmy monitoring i dowiedzieliśmy się, gdzie i co zastawiłeś. Wartościowe rzeczy powinny zostać w rodzinie. Powiedział Michał. Angela nie mogła uwierzyć własnym oczom. Czy cała policja też się do tego dołożyła? Zapytała osłupiała. Nie. Mężczyzna odwrócił wzrok. To już prezent ode mnie osobiście. Ale nie przyjmę zwrotu pieniędzy. Ale zaproszenie na uroczystą kolację z przyjemnością. Jeśli to stosowne, oczywiście. Mógłbym też nauczyć Patryka jeździć na rowerze. Angela była zaskoczona. Jej policzki zarumieniły się. Serce kobiety drgnęło, tak jak przy pierwszym spotkaniu z policjantem. Myślę, że solenizant będzie bardzo szczęśliwy, mogąc podzielić się z tobą tortem. Uśmiechnęła się skromnie. Kobieta nie wiedziała wtedy, że ona i jej syn będą dzielić z dzielnym policjantem nie tylko tort, ale i życie. Wkrótce stali się rodziną. Patryk wprost uwielbiał ojca i marzył, by zostać policjantem jak on. Angela była ubóstwiana przez Michała i noszona na rękach. Kobieta nie mogła uwierzyć, że jej szczęście mieszka tuż obok. I na pewno nie spodziewała się, że będzie szczęśliwa, gdy tego feralnego dnia skradziono jej torebkę. W końcu, jak to mówią, szczęścia nie będzie, ale nieszczęściu pomoże. A najczarniejszy pas startowy może ostatecznie okazać się lądowiskiem.